Dzień dobry, jestem Żółw, oto kolejny odcinek zagrajmy w The Lost Vikings, zaginieni wikingowie. Wpisujemy hasło 8BLL. I teraz tak, już troszkę tutaj tą mapkę sprawdziłem. Pięknie. To tak na dobry początek. Ogólnie chodzi o to, że każdy z tych gości ma inną trasę do przebycia, ale jeszcze żadnej mi się nie udało, bo to tylko na próbnym nagraniu sobie padłem raz. Właśnie widzicie, dlaczego padłem raz. Ogólnie tam muszę przeskoczyć przez 10 takich kolców, miejsc z kolcami. O, tutaj, tutaj i prawy, o, prawy kontrol i lewy kontrol na odwrót zamieniają tych kolesi, dobrze wiedzieć. Okej, o, 8 bil, już wiemy, o co chodzi. Łopa, oberwałem. Na szczęście to znika. Tu spadamy na dół, tu spadamy na dół, tu spadamy na dół. Tu spadamy. Co my tu mamy? Przejście dalej. Okej, na razie tego nie używam. Bo musi mi to wyjść wszystkimi trzema. I teraz lecimy tutaj w prawo. Z tego co widziałem, muszę przelecieć tutaj! Pięknie to zrobiłem. No, to będzie cięcie do kolejnej próby Olafem. Bęk. Także tego. I wracamy do Olafa. Może tym razem się uda. <clears throat> I teraz tak, tutaj mi się nie udało już tego przejść. Muszę przelecieć przez takie dwa kolce. Bęk, nie wyszło. Olaf podejście trzecie. I zlatujemy na dół, zlatujemy na dół. Przez to jeszcze przelecę. I teraz tutaj muszę trochę później się wyłączyć. Ja pierdolę. Kurwa mać. Olaf podejście czwarte. Olaf, nie spierdol tego. Latuj sobie tu spokojnie. Łopa! Prawie nie wyszło. Teraz tak, od razu w prawo. Żeby nie zahaczyć. I tutaj muszę na tyle wcześniej, ile zdołam. Kurwa mać! Tego się nie da zrobić. Olaf, podejście piąte.
O matko, udało się. Dobra, co teraz? Tu widzę owocka. No owocka. To go wziąłem. Dobra, tu mogę zlecieć, bo może tu coś jest. Nie, tu nic nie ma. Okej, to teraz to muszę przelecieć i tam w prawo. No to tu się nie udało. Ale może teraz? Nie, teraz też się nie uda. Okej, nawet nie próbuję. No trudno, bez tej bombki to musimy zrobić. Czy tu są jakieś sekreciochy? Nie. Kurde, ale ta bombka by się przydała, tylko to jest tak niewykonalne. No dobra, jest kolejny klucz. Podejrzewam, że będę bardzo żałował, że nie mam tej bombki, no ale trudno. I teraz tak, Balok. Balok musi tutaj zlecieć. Ja ile na nim padnę. I tak, strzelić tutaj. Przejść dalej. Skoczyć na górę i teraz będę miał kilku tych muzycznych debili do porozwalania. W sensie tych takich, co strzelają nutkami. I jest, kurwa, raz, dwa, trzy. Dobra, dla bezpieczeństwa już owocka zjem. Raz, trzy. Mam jedno życie. A jeszcze z dwóch tych gości jest. Okej, mam dwa życia. Raz, dwa, trzy. Na tych łatwo ich rozwalać. Raz, dwa, trzy. Okej, i teraz tak, nie mogę z tego zlecieć i muszę wszystkie trzy przyciski wrzucić, bo inaczej jak zlecę, to już nie wejdę na tą platformę. Okej. I idziemy dalej. No dobra, zacznijmy od Olafa. Bo Olaf ma tarczę i jeśli tu będzie coś złego, to mimo wszystko uda mi się przyblokować, właśnie. Proszę bardzo. I teraz Balok. Lecisz, chłopie. Tadam! Już wiem, po co ta bombka miała być, że wlatujemy tu Olafem i zabijamy tego gościa. Ale tu już mamy wyjście na szczęście. I udało się przejść poziom. Bez tej bombki, która była tak ryzykowna, że Jezus Maria.
Mają tutaj bardzo dziwaczną tapetę. Co o tym sądzisz, Olafie? Ktoś ma ochotę na szybką partyjkę warcabów? Tak, checkers to są warcaby. Hasło TRDR. Nie wiem, co to ma być. Nie mam zielonego pojęcia. No ale na pewno będzie trudno. No cóż. Miałem nie mówić, no cóż. Ja byłem Żółw, a to byli Zaginieni Wikingowie, The Lost Vikings. Zapraszam do następnego odcinka. Siemano!